Więc tak, trzeci moduł, pierwsze spotkanie, osiągamy to, co nieosiągalne, czyli przypatrywaliśmy się temu, jak jest. Stawaliśmy w prawdzie, co lubimy, czego nie lubimy, jak chcemy lub nie chcemy się komunikować, czym była asertywność, czym jest asertywność, czym są emocje, czym są moje potrzeby, z czego wynikają, jakie jest na to rozwiązanie. Mówiliśmy o tym, że możemy być sobą, że to jest w porządku, że każdy z nas ma inną osobowość i to jest super i że jesteś potrzebny w świecie taki, jaki jesteś. Że nie możesz być kimś innym, musisz być sobą. I patrzyliśmy na to, jacy jesteśmy. I troszkę chciałabym, żebyśmy właśnie zastanowili się na tym, kim ja chcę być, co ja chcę osiągnąć, nad czym ja chcę pracować. Nie jak być powinno, nie jakie ktoś ma oczekiwania, ale jak ja naprawdę chcę. Ponieważ Pan Bóg, słuchajcie, tak bardzo nam zaufał, tak bardzo nam ko- nas kocha, że dał nam wolną wolę. I, nie, my na, i teraz nie zrozumcie mnie źle. To, że ja mówię o byciu, kim chcesz być, takim jak ty chcesz być, to nie znaczy, że teraz masz przestać wierzyć, być niedobry, niegrzeczny, wiecie, arogancki, olewający Pana Boga i innych. Nie. Chodzi mi o to, że cały sekret życia i bycia polega na tu i teraz. Imieniem Boga jest ja jestem. Ja jestem tu i teraz. Z Bogiem możesz spotkać się tylko w teraźniejszości, takiej jak jest naprawdę. Takiej rzeczywistości bez makijażu, bez udawania, bez takiego, bez takiej fikcji. On jest, i też o tym mówiłam, w takiej codzienności. I bez względu na to, jakie decyzje podejmujesz, one są lepsze i gorsze, mądrzejsze i głupsze. On jest. I on się nie obraża, on nie, nie strzela focha i nas nie zostawia z tym samym. My po prostu będziemy podejmować, ponosić konsekwencje naszych wyborów, ale mamy prawo decydować.
I kiedyś rozmawiałam z moją siostrą, na czym polega życie, nie? I bardzo mi się spodobał taki obraz, że Pan Bóg na początku naszego życia zaprowadza nas do takiego wielkiego pokoju, taki przeogromny. To może, znaczy wiesz co, to nie wiem, czy to, czy to jest mały pokój, czy to jest kawalerka, czy to jest mieszkanie, czy to jest wielka hala. Myślę, że każdy z nas ten metraż tego pokoju ma inny. I Pan Bóg mówi, daje ci wszystkie farby, wszystkie kolory świata, milion pędzli, wszyst- daje ci wszystkie niezbędne rzeczy, które są potrzebne do malowania. Może też, może też ci dać jakieś akwarele, jakieś plakatówki, markery, kredki, yy, albo nawet też bibułę, gazetę, jakieś takie inne rzeczy, które są takie kreatywne, nazwijmy to, ok? Daje nam całe wyposażenie ze wszystkich sklepów plastycznych na całym świecie. I on ci to wszystko daje w prezencie za darmo. I on ma jedno zadanie dla ciebie. On mówi, namaluj mi ogród. Namaluj dla mnie ogród. Proszę. Masz ściany, sufit, podłogę, wszystkie farby, wszystkie akcesoria. Namaluj mi ogród. I my jak się, jak my złapiemy, o co chodzi w tym życiu i jakie jest nasze zadanie, to my potem zaczynamy się zastanawiać. Mhm, mam namalować ogród, dobra. Ale czy on bardziej lubi róże czy fiołki? Hmm, kurde, a, a może bratki? A może to ja powinienem zrobić ten ogród w stylu angielskim? Albo może francuskim? Albo właśnie taki geometryczny, żeby mu się najbardziej podobał. Panie Boże, a ty bardziej lubisz czerwony czy różowy? A może taki karminowy? A może rubinowy? Panie Boże, powiedz mi, jak chcesz, czy ty chcesz, żebym ja robił takie proste kreski, czy mogę robić takie zamaszyste? Powiedz mi, jak ty byś chciał, żebym robił? A on mówi, wsioryba, namaluj mi ogród. Dobra, Panie Boże, a ty myślisz, że te kwiaty mogą, mają być tutaj, czy tak pięć centymetrów niżej? On mówi, kurczę, mogą być nawet na suficie. Namaluj mi ogród, jaki ty chcesz, jaki się tobie podoba. Namaluj dla mnie coś od siebie. Zrób mi prezent. Namaluj dla mnie twój wymarzony ogród. I potem mam taką cichą, takie ciche marzenie, że jak my będziemy próbować malować ten ogród, to później w raju on da, on da go nam w takie zamieszkanie, w takie posiadanie. Ale to jest moja własna interpretacja, to w ogóle, że... A my, słuchajcie, tak nie do końca wiemy i my byśmy chcieli, albo w ogóle byśmy jeszcze podglądali, co sąsiad maluje i, i próbowali odrysować tak, jak on by chciał. Tak, znaczy, i, będzie, i próbujemy odrysować tak, jak robi to ktoś inny. A on mówi, namaluj mi ogród. Jak chcesz.
I lądując, naszym zadaniem jest spotkanie się ze sobą samym. I w tej swojej własnej tożsamości mamy odkryć, jaka jest wola Boga na nasze życie, a raczej do jakiego życia On nas zaprasza. Bo mu jest naprawdę obojętnie, czy te róże będą czerwone, czy fioletowe. E, Mamy robić to, do czego jesteśmy stworzeni. Mamy robić to, żeby w pełni funkcjonować jako takie Jego odbicie. I On daje nam wszystkie narzędzia, które są nam potrzebne. Więc, kochane, przechodząc do tematu. Nasze życie to nie jest tylko duchowość. Nasze życie to nie jest tylko rodzina i to nie jest tylko praca. Nasze życie składa się z różnych obszarów, a my kobiety, albo my chrześcijanie, mamy często takie tendencje i predyspozycje do tego, żeby o niektórych w ogóle nie myśleć i żeby, i żeby niektórych w ogóle nie dostrzegać. Więc zapraszam Was, żebyście wzięły sobie pierwszą kartkę i żebyście namalowały koło. To jest tak zwane koło życia. W pierwszej kolejności zajmujemy się tym, co jest konieczne i niezbędne. To, co jest konieczne, że bez tego nie możemy być, nie? Czyli na przykład, to jest przykład, niezbędne jest to, żeby pić wodę. Musisz pić wodę. To jest twój obowiązek. Albo musisz mieć gdzie mieszkać, tak? Albo musisz znaleźć pracę. Następnie robimy to, co dobrze by było, ale nie jest konieczne. Czyli musisz pić wodę, dobrze by było, żeby ona była czysta, ok? Czyli nie taka z błota, ze strumienia, czy tam gdzieś tam z jakiejś deszczówki, tylko żeby na przykład była przefiltrowana. Dobrze by było, ale w momencie, kiedy jesteś w buszu, w dżungli i walczysz o przetrwanie, to nie jest konieczne. Czyli na przykład musisz pracować. Dobrze by było, żeby była to praca yy, two, taka, w której będzie ci dobrze i ten, ale ponieważ bardziej potrzebujesz pieniędzy, to przez pewien okres czasu możesz zacisnąć zęby i robić coś, co nie do końca sprawia ci przyjemność, ale będziesz miała pensję, tak? Yy, To musisz gdzieś mieszkać. Dobrze by było, żebyś miała własne mieszkanie. Ale jeżeli nie masz takiej możliwości, to może być też wynajęte, ok? Bo musisz gdzieś mieszkać. Może to być jakiś pokój, kawalerka. A dalej robimy to, co miło by było. Czyli musisz pić wodę. Dobrze by było, żeby ona była przefiltrowana i w ogóle czysta, a miło by było, gdyby w ogóle to była Coca-Cola. No, ale to nie jest ani dobrze by było, ani to nie jest niezbędne. Miło by było mieć kolę albo jakąś, nie wiem, super sok stuprocentowy. Ale ważniejsze jest to, żeby dostarczyć płynu, ok? Następnie, nie wiem, musisz mieć pracę. Dobrze by było, żeby ona spełniała jakieś tam twoje w ogóle pasje, a miło by było, żebyś w ogóle jeszcze miał, nie wiem, jakieś super stanowiska i kartę multisport i dobry socjal, nie? I darmowe oprawki w pracy. Tak samo musisz gdzieś mieszkać. Dobrze by było, żeby to było twoje własne, ale nawet jeżeli nie, możesz mieszkać na wynajętym, a miło by było mieć dom z ogródkiem. I jak gdyby zastanawiamy się, w którym jesteśmy etapie z jaką dziedziną, że najpierw musimy zabezpieczyć to, co jest niezbędne i konieczne. Kiedy nam to się uda, zaczniemy to podwyższać i zrobimy dobrze by było, że skoro już mam pracę, to teraz chciałabym znaleźć taką pracę, yy, która mnie doceni, która, nie wiem, będzie odpowiedzią na moje potrzeby, gdzie będę mogła się realizować, tak? Okej, skoro mam już gdzie mieszkać, to teraz mogę się zacząć skupiać na tym, jak zrobić, żeby mieć własne mieszkanie. Nie wiem, mam małe auto, więc mogę przemieszczać się z punktu A do punktu B, ale ciężko jest jeździć pięcioosobową rodziną z psem małym Seicento, to zacznę się skupiać, co zrobić, żeby mieć większe auto. A miło by było, żeby to w ogóle było nowe auto z salonu, ale na razie skupimy się, żeby to było dobre, tak? Nie wiem, czy rozumiecie ten model tych trzech kroków. Najpierw patrzymy, czy mamy wszystko to, co jest niezbędne i konieczne. Czy te wszystkie obszary, które, o których mówiliśmy, są na tym poziomie niezbędnym, takim koniecznym, takim podstawowym. Jeżeli tak, to zaczniemy myśleć, jak dalej można je ulepszyć. Twoja historia to, kim jesteś dzisiaj, jest efektem tego troszeczkę, jak zostałaś wychowana.
Basia pisze,
Co dostałaś z domu? Jaki wzór miałaś do naśladowania? Jak ci było, jak byłaś dzieckiem? Ja to też często mówię narzeczonym w poradni, że kiedy jesteśmy mali, to nasi rodzice stoją na takim piedestale, że oni są rewelacyjni.
Ale niestety, kiedy zaczynamy dorastać, dojrzewać, albo kiedy stajemy się już dorośli, zaczynamy widzieć wady swoich rodziców. No, okazuje się, że oni tacy idealni do końca to nie byli i tacy święci. I że mieli swoje za uszami. Ja wiem, że się starali najlepiej jak mogli, że robili to wszystko najlepiej jak tylko tyle, ile mieli zasobów, to tak robili. No ale zaczynasz dostrzegać, że, że może gdzieś tam byłeś troszkę, nie wiem, nie do końca dobrze traktowany. Zaczynamy widzieć. Natomiast najwięcej błędów swoich rodziców dostrzegamy wtedy, kiedy na świat przychodzą nasze dzieci. Bo przestajemy patrzeć z perspektywy dziecka, zaczynamy patrzeć z perspektywy rodzica. Właśnie wszystkie decyzje wychowawcze zaczynamy odnosić, jak my byliśmy wychowani. Ja, jak ja byłam wychowana, więc jak będzie teraz wychowane moje dziecko. I widzimy, że, że to wygląda trochę słabo. Co więcej, zauważcie, że najbardziej w naszych rodzicach denerwują nas te cechy, które mamy sami. Ponieważ jesteśmy kubek w kubek dziećmi swoich rodziców. I potem w kłótniach się słyszy, że a, ty jesteś jak twoja matka, ty jesteś jak twój ojciec, taka sama, nie? Wykapana mamusia. No tak, bo jesteśmy z ich domu. Oni nas wychowali. I my podświadomie powielamy ich zalety, dobre rzeczy, ale powielamy też ich błędy. To, co się nie udawało, nie było dobre. I ważnym jest to, żeby przyjrzeć się swojej historii. Żeby nazwać, co było fajne, a co było niefajne. Co było fajne w małżeństwie naszych rodziców i ja chcę to powielić i chcę to zaprosić do naszego małżeństwa albo do mojego dorosłego życia, a co było niefajne i temu mówię stanowcze nie. Ponieważ twoja historia, to jak byłaś traktowana jako dziecko, jako nastolatka, to jest takie twoje lustro tego, kim jesteś dzisiaj. To jest taka twoja matryca. To jest twoja druga część. Trochę jak dwie połówki jabłka. Słyszałam gdzieś też kiedyś takie podsumowanie, że tak jak Nowy Testament czytamy przez Stary, że Stary Testament tłumaczy nam to, co jest w Nowym i dlaczego tak jest, to to, dlaczego dzisiaj zachowuję się tak, a nie inaczej, tłumaczymy tym, jaka jest moja historia. Czy dostałam to, czego potrzebowałam? Czy byłam bezpieczna? Czy ktoś się mną opiekował? Czy byłam wysłuchana? Czy byłam zauważona? Czy byłam dla kogoś ważna? Więc y, czasami ta podróż w swoją historię może być trudna, ale myślę, że historia twoja, twojego życia od dnia narodzin zasługuje na to, żeby ją odkryć, żeby się jej przyjrzeć, żeby przypatrzyć się, dlaczego dzisiaj jestem taka, a nie inna.
Skoro nie byłam
Z czego wynikają dzisiaj moje zachowania? Ponieważ ja specjalnie wybrałam zdjęcie awokado jako dwie połówki, ale zauważ, twoja historia już nie ma, nie ma, yy, jak to się nazywa, nasienia, nie ma tego, tej pestki. Twoje tu i teraz ma pestkę. I to twoje tu i teraz może wydać owoc. To ty decydujesz, którą połówkę będziesz podlewać. Czy będziesz podlewać swoją historię, to jak ci było źle, czego nie dostałaś, czego nie miałaś. Czy skupisz się na tym, co masz, ze świadomością tego, jaka była twoja historia, ale zaczniesz inwestować w przyszłość. Zaczniesz inwestować w tu i teraz. Zadbasz o siebie, żeby twoje życie, pomimo czasami trudnego początku i trudnego startu, czasami cholernie trudnego początku i cholernie trudnego startu, mogło wydać owoc. Ponieważ nasze życie, życie chrześcijan, w ogóle życie każdego człowieka z Duchem Świętym, w Jezusie Chrystusie, jest po to, żeby wydało owoc. On przyszedł po to, aby owce miały życie i żeby miały je w obfitości. A poza tym mówi, że aby wydać owoc i aby przynieść chwałę Bogu. Dlatego zastanów się, co w swoim życiu podlewasz. Z czego wynika to, że ja nie dbam o siebie, że nie wiem, nie dbam o swoją fizyczność? Może dlatego, że nikt mi tego nie pokazał, że to nie było nigdy ważne, że ważniejsze było na przykład to, żeby się dobrze uczyć i mieć dobre oceny, żeby być nastawiony na wynik, na intelekt, a nie na to, co jest we mnie, to jak jestem, jak funkcjonuję. Sorry, to ja byłam osobą, która rzadko kiedy chodziła na W F i teraz mam tego pokłosie, ale dlatego mam plecy strasznie słabe, nie? Może nie mam nadwagi, ale ja widzę, że moja kondycja nie domaga. Może kiedy musiałaś się uczyć i zdobywać najlepsze oceny, dostałaś czwórkę, to słyszałaś, a dlaczego nie piątkę? Może przez to twoje pasje leżą. Nie robisz tego, co lubisz. Może jesteś w pracy i masz jakieś stanowisko, które jest prestiżowe, dobrze płatne, ale nie sprawia ci żadnej przyjemności. To ty decydujesz, co podlewasz i co wyda owoc w twoim życiu.
Nie możemy pielęgnować tego, czego nie dostaliśmy, bo to jest jakiś taki fakt. Nie masz tego. Ale zobacz, że masz wielki potencjał. Masz wielkie możliwości. I jeżeli my te możliwości zaniedbamy, nie skorzystamy z tej całej palety tych wszystkich farb, akwareli, tych wszystkich do malowania ogrodu, a skupimy się tylko na jakimś ołówku, to potem może być tak, że nie wykorzystamy tych talentów, które Pan Bóg nam daje, a jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby się rozwijać, rozwijać dla Niego, żeby być taką oblubienicą, która wypełnia po prostu wolę Boga, gdzie wola oblubienicy jest tożsama z wolą Boga, że wydajesz owoc, owoce i że twoje życie ma sens i jest sensem dla innych. Dlatego e, nie pielęgnujmy, znaczy dlaczego o tym mówię? Bo często jest tak, że my nie chcemy pracować nad sobą. Stwierdzamy, że to jest może mało ważne, że w sumie inni mają gorzej, nie jest ze mną tak źle i w ogóle, nie? A właśnie naszym zadaniem jest to, żeby wydawać jak najwięcej owoców, żeby ten plon był jak najlepszy, żeby on był stukrotny, żeby on został pobłogosławiony. I tak twoja historia ma znaczenie. Twoja historia wpływa na to, kim jesteś dzisiaj. Ale przyszłość jest jeszcze niezagospodarowana. Ona zależy od dzisiaj. Przyszłość zaczyna się dzisiaj. Może wczoraj było słabo, może wczoraj coś nam nie wyszło, ale masz dzisiaj. Odwagi, nie bójcie się, bo ja jestem z wami. I masz przy sobie takiego przyjaciela, który cię będzie wspierał, który będzie ci dodawał otuchy, który nie pozwoli ci się potknąć. A nawet jak się potkniesz, on cię podniesie, opatrzy rany i powie, idziemy dalej, weźmie cię na swoje ramiona. Dziękuję ci, Magda, za tą końcówkę. Za długo podlewałam swoje dzieciństwo, w którym byłam totalnie ignorowana. Myślę, że każdy, może nie każdy, ale większość z nas ma takie właśnie poczucie, że trochę brakowało. I słuchajcie, nasi rodzice robili, byli najlepszymi rodzicami, jakimi mogli. No. Może nie mieli zasobów. Pamiętajcie, że to też były trudne czasy, nie? Yy, oni też są dziećmi, ich rodzice to są dzieci wojny. To też były trudne rzeczy. Yy, a my niestety powielamy. Powielamy nasze wzorce. I tak jak mówiłam w drugim module, zacznijmy świadomie wybierać. To dalej mówię, zacznijmy świadomie wybierać. Tak, taka jest moja historia, to jest o mnie i na to nie mamy wpływu.
Ale mogę zadecydować to, jaką ja będę mamą, co ja dam swoim dzieciom, jaką będę kobietą, czy będę szczęśliwa, czy nie, czy będę robiła to, co chcę. I życzę Wam tego i sobie, żeby podlewać właśnie Twoją przyszłość. Podlewać to, co możesz zrobić, bo masz wszystkie narzędzia, masz wszystkie farby do tego. Jeżeli nie, możesz coś jeszcze poszukać, znaleźć. Ale odwagi, bo koło Ciebie jest ktoś większy. Jest ktoś, kto nieustannie chce Cię wspierać. Mu jest naprawdę wsioryba, czy to będą fiołki, bratki, czy róże. Mamy malować ogród i to jest nasze zadanie. Ale na razie, zanim będziemy malować ogrody, musimy trochę podszkolić się w naszym warsztacie. I musimy sobie wyznaczyć jakieś cele, czy musimy? No dobrze by było, żeby pracować nad pewnymi obszarami. I tego sobie i Wam życzę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie.